Siemanko, dzisiaj miałem wam pokazać produkt od Apple'a, yy, słuchaweczki AirPodsy Maxy. Wiem, że produkt leciwy, ale dalej trzyma wartość, ma niezłe recenzje, ale niestety zostałem oskamowany i nie mogę powiedzieć, że byłem totalnie zaskoczony, no bo wiedziałem, że na O L X-ie hula mnóstwo podrób, ale zabezpieczałem się jak mogłem. Poprosiłem o numer seryjny, poprosiłem o dodatkowe zdjęcia, zapytałem o ileś tam rzeczy i niby wszystko było pozytywnie, a finalnie przyszły podróbki. Bardzo dobrze wykonane, ale jednak. Ale czy na pewno podróbki? No bo ta jakość jest naprawdę tak dobra, że ciężko ocenić. Z tego powodu właśnie jadę teraz do Media Marktu, w którym widziałem, że są AirPodsy Maxy oryginalne i sobie porównam, przyłożę je jeden do jednego. Może włączę muzykę, jeśli da się, na tych sklepowych. No i zobaczymy, ale na dziewięćdziesiąt procent to podróby. Oczywiście nowe AirPodsy Maxy kosztują dwa tysiące sześćset około, a tutaj była super okazja. siedemset pięćdziesiąt złotych, stargowałem do siedmiuset, bo troszeczkę się spodziewałem, że może wyjść taka sytuacja. Ale teraz zostało mi osiem godzin na potwierdzenie na O L X-ie, czy transakcja ok, czy nie. No i zobaczymy. A jak się próbowałem zabezpieczyć, zapytałem o numer seryjny i na stronie Apple'a można ten numer seryjny sprawdzić, wystarczy go wklepać. I tam była taka ciekawostka, że produkt został zwrócony niby. Czyli podejrzewałem, że był zwrócony na naprawę. I to uśpiło moją czujność, bo myślałem, że ktoś po prostu dostał nowe słuchawki w ramach wymiany, czy tam jakimś Apple Care Plus, czy tam jak to się tam u nich zwie, a po prostu starych słuchawek nie odesłał i opchnął gdzieś. No i bardziej w to brnąłem, pytałem tego sprzedawcę, czy słuchawki na pewno są sprawne, czy na baterii dobrze działają, czy działa A N C, czy jakieś tam są szumy, rozłączanie i tak dalej. No i na wszystko była dobra odpowiedź, że nie, nie, wszystko w porządku, on nie zauważył, bla bla bla. Więc prawie byłem pewny, że mam słuchawki oryginalne, ale gdzieś zepsute i dopiero dowiem się, gdzie zepsute, jak je kupię, bez gwarancji. Ale niestety prawda jest inna, oni muszą to robić jakiś taki przekręt, że faktycznie jest jakiś zwróconych, numer skopiowali i ten numer jest pewnie na wszystkich tych AirPodsach na pudełku, więc numer seryjny, słuchajcie, to nie jest dobry pomysł. Dobrze, żeby był, ale to wam, to was nie uchroni przed tym, że nie kupicie podrób. Ale skoro już je mamy i trochę czasu zostało, jeszcze się nie zdecydowałem, czy będę na pewno oddawał. Porównam sobie jakość po prostu dźwięku w jednych i w drugich, jakość wykonania, no i zobaczymy. No oczywiście nikomu nie polecam, nie? No bo wspieramy raczej producentów, którzy know-how dali, a nie jakieś podróby. Ale już się zdarzyło, ciężko będzie się szarpać do jakiegoś, nie wiem, sądu będę musiał pójść czy coś, no to no niespecjalnie mi się chce, ale nie wyprzedzajmy faktów, zobaczymy, jak wyglądają faktyczne AirPodsy w sklepie. A tak wyglądają te, które dostałem, ale no na pewno nie wyglądają jak te najtańsze z AliExpress podróby AirPodsów Maxów. Tutaj te szczegóły są naprawdę dopieszczone.
Te pudełko w tych tanich podróbach zwraca się uwagę, że tutaj zamiast magnesu to są jakieś napy na rzepy albo jakieś takie magnesy jak w damskich torebkach, a tutaj jest no jak w oryginale. Tutaj jest też ta siateczka, tu jest guma, tak jak w oryginale. Tu zobaczcie, jest metal, koronka jest prawdziwa, działa. I chodzi trochę ciężko, ale nie klika, więc tego nie jesteśmy w stanie zweryfikować, bo gdzieś tam na podróbach było pokazane, że one klikają, a te nie klikają, ale ciężko się składają. Pewnie oryginały będą tak płynnie i łatwo się wysuwać, zobaczymy. Te nauszniki tutaj, no jak oryginały, da się je wyciągnąć. Tu patrzcie, jest też taki napis, nie? Tam jest ten numer seryjny i tak dalej, taki sam jak na pudełku. I jedyna różnica, tak naprawdę, że to tutaj to nie jest y, aluminium, a w oryginałach podobno jest aluminium, a tutaj jest chamski plastik. Na innych recenzjach y, ludzie pokazywali, że te słuchawki ważą mimo tego plastiku dokładnie tyle samo co oryginały, więc nawet po tym nie da się rozpoznać. Ja też nie mam iPhone'a, więc tak jakby nie widzę autentyczności, ale mówią, że te słuchawki mają takie, tak jakoś to poustawiane wszystko, bitrate i tak dalej, że pokazują się jak oryginały i w aplikacji w iPhone'ie nie da się rozpoznać, że to są podróby. Ja mam niestety Androida, więc tego wam nie pokażę. A jak grają, jak działa tryb A N C i jak działa ten tryb transparent, to wam pokażę za chwilę. Spróbuję go porównać w sklepie. A i gdzieś pokazywali, że te czujniki, jak się ściąga słuchawki, to w podróbach nie działają, że się wyłącza muzyka. Nie jest to prawdą, tutaj działa. Czasem coś się tam zawiesi. Na dwadzieścia razy, dziewiętnaście razy wyłączyła się muzyka, a potem się załączyła. Nie było to może natychmiast, potrzebowało, żeby muzyka się włączyła ponownie, jakieś dwie sekundy mijały. Nie wiem, jak jest w oryginale, ale działa, nie tak jak mówią, że nie działa. Na uszach wyglądają tak. Naprawdę dobrze tłumią dźwięk, nawet bez włączania ich. Spasowane są dobrze. Mówią, że tutaj w oryginalnych jest jakiś dodatkowy przegub, ale to sobie sprawdzę w sklepie, że one lepiej przylegają, bo te tak faktycznie trochę uciskają. Ja je miałem maksymalnie jakieś piętnaście minut na uszach, więc nie wiem, jakby to wyglądało po dwóch, trzech godzinach, może by to było faktycznie bardzo uciążliwe. Ale dla takich lansierów, którzy, dla których nieważne jak słuchawki grają, tylko jak wyglądają, jak ich odbiera otoczenie, no to ja myślę, że nie, do, nie do odróżnienia i tak naprawdę jeśli ktoś używa podrób i lubi i gustuje w ciuchach i tak dalej, no to, no to sprawdzą się świetnie.
Niezależnie od tego, czy funkcje działają. Ale dobra, żeby nie przedłużać, idę do sklepu i opowiem wam później, jak to wyszło. Słuchajcie, okazało się, że się nie da w MediaMarkcie zobaczyć tych słuchawek. Yy, niby mieli na stronie, ale tak naprawdę nie były dostępne na sklepie, żebyśmy mogli ich posłuchać. Yy, co gorsza, yy, zadzwoniłem do innych sklepów, zadzwoniłem do iSpotów w Gdańsku i w Gdyni i w żadnym z nich tych słuchawek nie było. Albo mieli, ale zafoliowane i nie pozwalają otworzyć do testowania. Ale jak już byłem na miejscu, to sobie porównałem z Soniaczami X M pięć W H tysiąc, z J B L-ami i, i Bosami, tymi najnowszymi. I moje spostrzeżenia są takie, że w Soniaczach i w Bosach po prostu to A N C to jest, nie wiem, dwa, dwa i pół raza lepsze. Jakość dźwięku też zdecydowanie lepsza. Może basy tutaj w tych podróbkach są lepsze, ale nie ma tego środka pasma. Naprawdę w tych dobrych Soniaczach i Bosach po prostu słychać wszystkie dźwięki, wokal i tak dalej, a tutaj to jest takie w tych niby AirPodsach wszystko przytłumione. Ale słuchajcie, stwierdziłem, że jeszcze napiszę do kogoś na O L X-ie, kto sprzedaje te AirPodsy w normalnych cenach albo prawie normalnych, tam za dwa z haczykiem. I odpisał mi Darek, który powiedział, że chętnie mi pokaże oryginalne słuchawki i będę mógł sobie chwilę przetestować, czy tam on pokaże. Więc idziemy do Darka. Dobra, mamy tutaj Darka, który ma właśnie oryginalne słuchaweczki. I powiedz, jaka jest różnica między oryginalnymi z twojego doświadczenia?
Tutaj się powinno zaginać. O, to są moje oryginalne niebieskie. Tu no widać, no jest sztywne po prostu. To pierwsze.
Mhm.
Drugie, tutaj jest taki otwór, żeby te po prostu wziąć, pościągać.
Mhm.
Tutaj w tym nie ma. No, nie ma. No jest plastik.
Okej.
Tutaj jest metal, tylko że ja mam tutaj nakładki też gumowe.
No wiadomo, nie? Żeby, żeby się nie niszczyły.
Nie wiem, czy na folii, ale możliwe, że moja jest bardziej naprężona.
Okej, a guma tu jest tak samo, nie? Tutaj akurat jest tak samo.
Guma jest chyba, chyba, chyba to samo.
Ale tak naprawdę, słuchajcie, tak jakby z zewnątrz, to, to bez dopytania o te szczegóły to się ciężko zorientować, nie?
Tak, to prawda.
Bo tak są dosyć, dosyć są podobne. No.
Guziki tutaj bardziej, no słychać, że to jest plastik. Tutaj nie, tu jest jednak lepiej to chodzi.
No i na iPhone'ie też pokazuje niby te AirPodsy, nawet nic nie mówi, że nie są oryginalne, ale no ale są.
Mogę połączyć na przykład, zobaczymy.
No, no to połącz, spoko. Nawet kolor pokazuje.
Tak, no, no wszystko jest tak naprawdę. Tu ile procent, tak, naładowanie.
A i naładowanie. Okej, czyli na iPhone'ie wydaje się jak oryginalny. Dzień dobry, witam.
Tutaj
No i numer seryjny chyba jest ten, który tam dokładnie był pokazywany.
jest tutaj.
No właśnie, czyli Chin, Chinolki potrafią w te oprogramowania, jak widać.
Wyciszenie, popróbuj sobie pokręć.
O, dobra, okej. A teraz jakby zatrzymać muzykę się tym, nie?
To, to ok, po okrągłym.
Okej. Dobra. A powiedz coś.
No, jestem, jestem, nie ma mnie.
No, no to to jest przepaść.
No właśnie, a teraz...
Wow.
No właśnie, jest.
No, nie, nie.
Dobra. I teraz jeszcze ta sama muzyczka na, na tych podróbkach.
Na tych, tak?
No dobra, słuchajcie, wiem wszystko. Tak naprawdę ten A N C w tych podróbach to jest w porównaniu z oryginalnymi naprawdę o wiele gorszy, tak z dwa razy gorszy. Transparent mode w porównaniu z oryginalnymi słuchawkami i tak jakby go nie było, tak naprawdę no, tam słychać świetnie, a w tych prawie w ogóle. I muzyka, basy są podobne, ale nie ma tego środka, czyli tak jak wam mówiłem, nie ma w ogóle środka, no, w tych oryginalnych AirPodsach Maxach jest po prostu ten dźwięk czysty, słychać go, a w tych moich to jest po prostu jakaś żenada i porażka. No i, no i to by było tyle, dzięki.
Dzięki.
I jeszcze taka prosta różnica, którą zobaczycie, to tutaj jest taki zamszyk jakby, a w tych podróbach jest...
I napis.
A, napis gdzie jest?
Jest.
A, i tu jest napis. I tu jest napis, jest taki zamszyk, a w tych podróbach to jest taki zwykła, zwykła guma od środka. Więc to też jest taka różnica, którą możecie sobie e, zauważyć, nie?
Tu jeszcze to, tak?
I teraz po tym teście z oryginalnymi od Darka, to na pewno te podróby oddaję, nie ma co się męczyć z tą jakością, a tak, żeby wyglądały tylko na uchu i udawać kogoś, kim się nie jest, bo ma się słuchawki za dwa i pół tysiąca, a tak naprawdę może człowieka na nie na przykład nie stać, no to, to nie moja bajka. Dla mnie się ta jakość dźwięku jednak trochę liczy. Także ja będę na pewno walczył przez O L X-a ze sprzedającym. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Może dam jakiś update, a może nawet filmik zrobię o tym, czy O L X faktycznie daje tą ochronę, czy to jest ściema i co tak naprawdę trzeba było pokazać, żeby, żeby odzyskać pieniądze. No i to by było na tyle. Standardowo, jeżeli film się podobał, to dajcie łapkę w górę, zostawcie suba. Jeżeli macie pytania, to zadawajcie w komentarzach, postaram się odpowiedzieć, jeżeli będę potrafił. I do zobaczenia w następnym filmie. Hej!